Witajcie w dzisiejszym odcinku Case I H C X dziewięćdziesiąt. Zapraszam. Ursus C trzysta trzydzieści,
Massey Ferguson serii pięć tysięcy sześćset,
Ursus C trzysta sześćdziesiąt, Fendta Farmer trzysta dziewięć,
Case I H Farmall dziewięćdziesiąt pięć A,
Ursus C trzysta osiemdziesiąt. Silnik w tym traktorze to czterocylindrowa, turbodoładowana jednostka o pojemności czterech tysięcy centymetrów sześciennych, moc dziewięćdziesiąt koni przy dwóch tysiącach dwustu obrotach na minutę, moment obrotowy trzysta czterdzieści trzy niutonometry przy tysiącu czterystu obrotach na minutę. Mamy tutaj silnik Perkinsa. Yy, zacznijmy od baku. Zbiornik na paliwo sto pięćdziesiąt pięć litrów, filtr oleju, wymiennik ciepła, tutaj oleju, płyn chłodniczy chłodzi nam olej, osuszacz do klimatyzacji, hebel, wyłącznik prądu, rozrusznik. Tutaj mamy filtr paliwa, yy, pompa wtryskowa, wlew oleju do silnika, zbiorniczek wyrównawczy do płynu chłodniczego, filtr powietrza. Tutaj mamy zamocowaną sprężarkę klimatyzacji. Mamy tutaj chłodnicę pierwszą paliwa, oleju, skraplacz klimatyzacji i główna cieczy chłodzącej silnika. Dalej. Alternator, pompa hydrauliczna o wydajności sześćdziesięciu litrów na minutę, turbosprężarka, tutaj pompka paliwa, w ten sposób pompujemy. Tutaj mamy pompki hamulcowe ze zbiorniczek, ze zbiorniczkiem wyrównawczym oraz tutaj zbiorniczek płynu od sprzęgła hydraulicznego. Tam w głębi jeszcze widać orbitrol od wspomagania, czujnik podciśnienia w układzie dolotowym, zaraz za filtrem. Tutaj w dolocie powietrza mamy świecę płomieniową, która rozgrzewa nam powietrze przy zimnym zapłonie. Za schodkami z prawej strony ciągnika mamy skrzynkę z akumulatorem. Jest tutaj jeden dwunastowoltowy przedni most Carraro z napędem krzyżakowym, siłownik wspomagania kierowniczego. Podnośnik w tym traktorze jest w stanie unieść trzy tysiące dziewięćset kilogramów. Mamy tutaj końcówki hakowe C B M, zaczep rolniczy, yy, Piton Fix, tam widać wałek. Mamy tutaj dwie prędkości wałka, pięćset czterdzieści i tysiąc. Przestawiana jest ona z kabiny. Tutaj jak widzimy, yy, zaczep transportowy, regulowany góra-dół.
Eee. Odciągi boczne, to jest zabezpieczone sworzniem, trzeba wyjąć sworzeń, wtedy możemy regulować na gwincie, z powrotem zablokować. Mm. Tutaj widzimy siłowniki wspomagające przy podnośniku. Wyjście elektryczne na światła, dwie pary wyjść hydraulicznych oraz wolny powrót, takie złącze zerowe tak zwane. Tutaj mamy yy, hamulce hydrauliczne, miarka yy, poziomu oleju w skrzyni i tutaj wlew oleju do skrzyni. W tym miejscu mamy wężyk, który prowadzi nam płyn chłodniczy do nagrzewnicy w środku. Zbiorniczek na płyn do spryskiwaczy w tym. Z lewej strony przy kierownicy mamy włączanie świateł postojowe oraz mijania. Tutaj mamy załączanie świecy płomieniowej, rewers mechaniczny z użyciem sprzęgła. Wyżej przy kierownicy włączanie świateł drugich, kierunkowskazy oraz klakson. Z prawej strony światła awaryjne, włączanie halogenów tylnych na kabinie oraz przednich. Na desce rozdzielczej u góry mamy kontrolki, między innymi smarowanie silnika, zaciągnięty teraz hamulec ręczny i ładowanie akumulatora. Tutaj mamy motogodziny przepracowane, niżej wskaźnik paliwa, obrotomierz silnika, niżej prędkościomierz, a po prawej stronie mamy temperaturę silnika. Kierownica regulowana w dwóch płaszczyznach, podciągamy te dźwignie w ten sposób oraz tak. Klimatyzacji w tym traktorze nie było oryginalnie, ale została domontowana przez właściciela. Tutaj zostały zamontowane włączniki załączanie klimatyzacji oraz włączanie dmuchawy, która znajduje się tutaj pod parownikiem. Dmuchawa przedmuchuje powietrze przez parownik, które jest przeprowadzone tutaj na nawiewy. I jeszcze tutaj pokrętło, potencjometr do zwiększania, zmniejszania obrotów dmuchawy. Biegi w tym traktorze szesnaście do przodu, osiem do tyłu. Mamy tutaj cztery biegi główne. Jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę. Tutaj przycisk do półbiegów pod obciążeniem. Na każdym biegu głównym możemy przełączyć półbieg, lecz działa on tylko podczas jazdy do przodu. Prawa dźwignia, jest to zmiana zakresu. H szybkie, pozycja neutralna oraz L wolniejsze.
No i rewers przy kierownicy, dzięki któremu zmieniamy kierunek jazdy. Gaz nożny, tutaj gaz ręczny, zwiększamy obroty, zmniejszamy. Włącznik koguta. I tutaj dwie dźwignie do sterowania dwoma parami złącz, wyjść hydraulicznych. Załączanie wałka odbioru mocy w ten sposób. No tutaj popielniczka i schowek. I tutaj schowany panel z potencjometrami, którymi ustawiamy między innymi wysokość podnoszenia, wysokość opuszczania. Tutaj regulacja do regulacji siłowej, czyli takie mniej używane, schowane w tym miejscu pokrętła. I jeszcze z tyłu zmiana wałka z pięciuset czterdziestu obrotu, obrotów na tysiąc obrotów na minutę. Gniazdko elektryczne, podnośnik elektrohydrauliczny. W tym miejscu mamy szybkie podnoszenie oraz opuszczanie. Teraz podniesiona pozycja. W ten sposób opuszczamy. W tym miejscu załączanie blokady mechanizmu różnicowego. Tutaj załączanie przedniego napędu z pozycją automatyczną. Tutaj głębokość pracy urządzenia. Na słupku B z prawej strony mamy wycieraczkę przedniej szyby oraz spryskiwacz po naciśnięciu. No i miejsce na radio. Głośniki w narożnikach z tyłu. Szyba uchylna. W ten sposób uchylamy. Z lewej strony mamy siedzenie pasażera składane, jeśli się nie używa, żeby nie przeszkadzało. I w tym miejscu hamulec ręczny. I tutaj fotel, regulacja oparcia, waga operatora i podłokietniki trzymają. Przednia szyba jest uchylna, zwiększa widoczność i tutaj jest blokowane z prawej oraz lewej. Ciągnik ten współpracuje z tą oto talerzówką. Szerokość robocza jej to dwa metry siedemdziesiąt centymetrów. W uprawie pożniwnej tą talerzówką spalanie tego traktora wynosi około sześć i pół litra na hektar. Przy prędkości trzynastu kilometrów na godzinę. Prezentowany case współpracuje również z tym pługiem Unia Ibis trzy plus jeden. Mamy tutaj szerokość roboczą odkładni czterdzieści centymetrów. Spalanie przy takiej orce to jakieś piętnaście litrów na, na hektar przy prędkości siedem kilometrów na godzinę.
Prezentowany Case C X dziewięćdziesiąt to ciągnik o umiarkowanym apetycie na paliwo. Stoi za tym ekonomiczna jednostka Perkinsa. Elementem zwracającym uwagę jest elektrohydrauliczne sterowanie podnośnikiem oraz półbiegi, z których możemy korzystać pod obciążeniem. Niestety rozwiązanie techniczne półbiegów, które zastosowano w tym modelu, nie jest zbyt trwałe. Przed kupnem zawsze sprawdzajcie owe udogodnienie, czy działa prawidłowo, ponieważ koszty związane z naprawą są dość wysokie. Produkcja tego modelu trwała od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego do początku dwa tysiące drugiego roku, a ostatnie egzemplarze dysponowały maską o zmienionym kształcie. Seria C X to modele od pięćdziesięciu do stu dwóch koni mechanicznych. Średnia cena dobrze utrzymanego C X dziewięćdziesiąt na wrzesień dwa tysiące piętnastego to około sześćdziesiąt dwa tysiące złotych brutto.
Zapraszam na kolejne odcinki. Cześć!